Jest ten moment, bo zdaje się, że Karakal już chyba wszedł. Tak więc obyło się bez zwolnienia z dyspozycji. Wszystkie konie wezmą udział w wyścigu, wszystkie są już w maszynie startowej i gonitwa się rozpoczęła. Cała czterokonna stawka wyszła z maszyny startowej. Na prowadzeniu jest Moonchant, na drugim miejscu Marley, na miejscu trzecim, chociaż już tam się przesuwa do przodu trochę bardziej Cotai Spirit i już wychodzi na prowadzenie ta klacz. Cotai Spirit obejmuje prowadzenie. Na drugim miejscu Moonchant, na miejscu trzecim Karakal, na czwartej pozycji Marley. Mają tysiąc dwieście metrów jeszcze do celownika. Cotai Spirit prowadzi, tuż obok niej, minimalnie za nią tylko na drugim miejscu jest Moonchant, na pozycji trzeciej Karakal i na czwartym wciąż Marley, ale nie ma straty do pozostałych koni. Wszystkie konie są blisko siebie. Mają już niecały kilometr do celownika, biegną w zakręcie. Prowadzi Cotai Spirit tuż przed Moonchantem, na trzecim miejscu jest Karakal i wciąż na czwartym Marley. Kolejność nam się nie zmienia, zbliżają się już do prostej finiszowej. Pozostało im jeszcze pięćset pięćdziesiąt metrów do celownika. Wyprowadza na prostą Cotai Spirit. Na drugim miejscu jest Moonchant, na trzecim Karakal, na czwartym Marley. No i walka, kto tutaj zwycięży. czterysta dwadzieścia metrów pozostało do celownika, a Cotai Spirit, prowadząc przez większość dystansu, nabiera coraz większego tempa i oddala się od przeciwników z wielką lekkością. Cotai Spirit, ta klacz frunie tutaj po prostej finiszowej i pozostali uczestnicy nie mają już z nią żadnych szans. To spektakularne będzie zwycięstwo. Cotai Spirit wygrywa jak chce pod Erbolem Zamudinem Uulu. Na drugim miejscu przybiega Moonchant. Walka o trzecie. Zaciekła walka. Wydaje się, że Marley na trzecim, a na czwartym Karakal, ale te odległości były niewielkie. Walczyli tutaj do samego końca. Zobaczymy w celowniku, jak to wyglądało, ale wątpliwości nie ulega, że ten wyścig rozegrała pod siebie klacz Cotai Spirit, oznaczona numerem siódmym. Wygrała to jak chciała. Na drugim miejscu Moonchant, no i walka o trzecie pomiędzy Marleyem i Karakalem.